Będę sprężał na S W, głęboko na S W będę łapał. Chodźcie, Arkiksa ratujcie, ratujcie Arkiksa, będę sprężał na, na S W za trzy, dwa, jeden, patrz, na Zosi, na Zosi, złapcie ich, proszę. Tu jest pół party, zabijcie ich. Gdzie jesteście?
Nic nie poszło,
Zejdźcie do S W, zejdźcie do S W, czemu jesteście takimi trollami? Chodźcie do S W, do S W, kurde no, ruszcie się!
Spokojnie, spokojnie.
Odlećcie, odlećcie, odlećcie. Dajcie im jakieś perdże na czołka, żeby go nie przeszli. Za dziesięć sekund mamy cooldown. Przejdźcie do S, do S E, do S E, cały czas do S E. Kajtujcie. Wypłacimy na Zuzie kopacza na S C. Za pięć, za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden teraz. Na Zuzi, na Zuzi, złapcie. Zabijcie, nice. Dobra, i destak. Zejdźcie do S, zejdźcie do S. Zejdźcie do S E, zejdźcie do S E, zejdźcie do S E. Git, git, chillujemy na czołgu. Chillujemy na czołgu. Podlećcie rewanka na froncie. Kurde! Czemu nie tak daleko stoisz? Przechodzimy czołka do Ista. Uwaga, będą nas kontrolować na czołku. Mają za, nie mają cooldownów, mamy pierwsi cooldowny. Obrócę e, w Westa między nami. Patrzcie, e, w Westa między nami. E, w tego Black Mo Black, uwaga, uwaga, to jest tak, będę łapał za pięć na S C za trzy, dwa, jeden na Zosi, na Zosi, złapcie. Proszę, zabijcie. Złapcie i cofnijcie. Kite, full kite do Westa. Nie stakujcie się na czołku. Przygotujcie respons. Do N W przejdźcie, do N W przejdźcie jak możecie, do N W przejdźcie jak możecie. Do N W przejdźcie jak możecie. Dobra, kurde, przejdźcie już do S W, przejdźcie już do S W, bo jest gronda. Już zostańcie na tym czołku. Mogą we mnie próbować wypłacać? Nie, jest git. Zejdźcie do S W. Wypłacę płytko na czołku za pięć sekund. Dobra, teraz przejdziemy czołka i będziemy iść do N W. Będziemy kajtować do N W. Będę sprężał po froncie. Za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden na Zosi, na Zosi, złapcie, na Zosi, proszę. Full wipe me. Dobra, i do N W, do N W teraz kajtujcie, nie przez czołka.
Sperżujcie młoty, sperżujcie te młoty.
Nie przez czołka. Ta, ta, ta. Dawajcie, kajtujemy do N W, do N W, do N W, do N W, nie przez czołka, nie przez czołka. Teraz wypłacimy na Arczyka. Teraz wypłacimy na Arczyka. Do N W chodźcie. Gdzie wy biegniecie?
Za ile masz manę tym Amelią?
Arczyk, jesteś ready? Za dziesięć sekund wypłacimy na Arczyka po froncie. Będzie sprężał za pięć, za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, Arczyk, Arczyk. Kurde, po froncie mówiłem. Dobra, zejdźcie do N W, zejdźcie do N W. Trzeba było po froncie łapać, chodźcie do N W. Boże, ale sterować, chodźcie do N W. Do N W, miałeś trzy tanki między sobą, chodźcie do N W. Skajtujcie, nie zatrzymujcie się, bo zaraz będą regirować. Chodźcie do N W, chodźcie do N W, do N W, do N W. Nie wypłacajcie na mnie, tylko na Arczyka, oznaczę wam. Connection problem mam, przejmij kola Arczyk, jak nie słyszysz jeszcze.
Dobra, gdzie jest Zosia, gdzie jest Zosia, gdzie on stoi?
Tak, słychać cię, słychać.
Dobra, czekajcie, oni odbiegają, odbiegają, dobra, czekajcie.
Odbiegają.
Czekaj, to czekajcie, graj na czas, graj na czas.
Chodźcie do N W, chodźcie do N W, czekamy przy Czekamy przy
Graj na czas.
Słuchajcie się go no.
Jest Zosia, jest Zosia, chodźcie, dobra, jest Zosia chyba. Halo, Zosia? Nie, nie słuchajcie, uważajcie.
Zosia?
Koluj, koluj.
Biegnij Zosia. Kurwa, D C, ja nie umiem kolować.
Masz tego
Dobra, no, chodź, chodź, dobra, chodźcie, chodźcie.
Nie stakujcie się na tych czołkach, tak.
Chodźcie na razie Enkę, czekamy na Zosię, chodźcie.
Ej,
We mnie
Dobra, ma, ma, macie kulany, macie kulany, będę, będę po tankach, będę po tankach, będę po tankach.
Tak,
Apollo, Apollo sprężam. Dawajcie Apollo, Apollo. Nice,
Padł, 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 padł. Jak woja kurwa, jak woja kurwa.
Dobra, chodźcie za nimi.
Dobra.
Bij kurwę.
W nas jest Jakwoj.
Już cisza.
A B L osiem trzy na pingu.
Jesteś Zosia?
Szukajcie niku Conexio.
Zosia jesteś?
Uwaga, jeszcze się biją, oni się biją.
Lapują jeszcze. Uwaga, uwaga, uwaga.
Macie cooldowny, macie zaraz cooldowny, będę łapał, będę łapał, będę łapał.
Na czołku, na czołku.
Łapię, łapię, łapię. Piękny, piękny stack.
Zajebiście.
Brawo. Uwaga, wprost podchodzi od
Wprost podchodzi.
Uwaga, uwaga, na iść bomb skład, wejdźcie na Ista, oznaczam wam osiem trzy spajki, będą wydupiać, kurde, nie padajcie.
Nie, spoko,
Chodźcie za nimi do S, do S, do S, do S.
Cofnijcie się do tyłu.
Kto potrzebuje heala, cofajcie, cofajcie, uwaga.
Gdzie wy jesteście? Gdzie wy giniecie?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Skrillu osiem trzy Awax ucieka na S W.
Pinguj, gdzie jest Locus?
Na, na N W,
Bicie Skrilla, bicie Skrilla, bicie Skrilla.
Goń go, Rewanek, nie mam życia.
Kurwa. Skilla, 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 skilla.
Awax ma.
Rewanek, ciśnij go.
go, Rewanek,
Tutaj na pingu osiem trzy Awax, chodźcie.
Lokus na moncie?
Nie, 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 na dismoncie, ucieka.
kurwa,
Dawaj go, Rewanek.
Już ci zaraz dismontuję.
Dark Spider.
Kurwa, kurwa, chodźcie na pinga. Potrzeba pomocy.
Ja już, już będę go zaraz trzymał.
Ej, schodzą na nas tutaj tak samo, schodzą na nas na pingu. Na N W.
Idę, idę, idę już.
Do, do gate'a pchają.